Na mapie Płocka pojawiło się nowe smaczne miejsce. Tuż przed otwarciem krótka odprawa, sprawdzenie, czy wszystko dopięte na ostatni guzik. Był czerwony dywan, symboliczne przecięcie wstęgi i pierwsi klienci pojawili się w środku. Max Burger Premium od razu podbił serca i żołądki płocczan.
Bardzo dobry, choć akurat zjadłem syna burgera, bo on zamówił jalapeno, a ja to klasycznego. No ale bardzo dobry. Wszystko było wyjątkowe.
Wziąłem zestaw, Frisco się nazywa, jest smaczny, ma dobre mięso.
Oferta Max Burger Premium jest bardzo bogata.
Takim klasycznym produktem, który jest z nami od 1968 roku, to jest Original Burger, więc jako pierwsza próba, pierwszy smak, myślę, że to byłoby dobre podejście, ale jeżeli ktoś preferuje menu wegetariańskie, wówczas Deli Fresh Signature Burger jest najlepszym tak naprawdę pierwszym burgerem, jeżeli ktoś nie je mięsa.
Każdy znajdzie coś dla siebie.
Bardzo fajnie, że jest wiele opcji wege, bo no nie wszędzie można znaleźć aż tak duży wybór. Tutaj naprawdę było się nad czym zastanawiać.
Zdecydowałam się przyjść do Maxi Burgera, ponieważ próbowałam go w innym mieście i bardzo mi smakował. Uważam, że jest to obecnie najlepsza sieć burgerów, może nie tylko w Polsce, ale i na świecie. Cieszy mnie oferta właśnie wege, ze względu na to, no ja sama nie jestem wege, ale moi najbliżsi są i możemy razem spędzić czas przy burgerze, dobrze się bawiąc.
To jest moja jedna z ulubionych sieciówek. Znam ją z Gdańska, kiedyś mnie mój znajomy, którego serdecznie pozdrawiam, właśnie zaprosił w Gdańsku, przyszedłem raz, spróbowałem, mówię, pewnie nigdy tego w Płocku u mnie nie będzie. Podczas gdy nic innego się nie otworzyło, ale właśnie ta Max Burger, więc bardzo się cieszę i naprawdę będę tu, myślę, że często przychodził.
Zamówiliśmy zwykłe burgery, smakują bardzo dobrze.
Ser jest bardzo dobry i mięso.
Ciekawa konkurencja dla tutaj królujących w Płocku McDonalda i KFC i na pewno będziemy odwiedzać częściej.
Max Burgers Premium ma długą i bogatą tradycję. Przede wszystkim to firma rodzinna.
We are expanding a lot all over
Bardzo intensywnie się rozwijamy, planujemy mieć 200 restauracji w Polsce, więc szukamy w całym kraju. W Płocku znaleźliśmy tę świetną lokalizację. Wydaje się, że jest tutaj bardzo duży potencjał, więc być może nawet w przyszłości będzie drugi Max w Płocku.
Jesteśmy szwedzką rodzinną firmą działającą od 1968 roku, a więc jesteśmy najstarszą siecią restauracji w Europie. To, co nas wyróżnia, to przede wszystkim smak. Zarówno konsumenci szwedzcy, jak i polscy uważają, że smak burgerów Max jest najlepszy.
Miejsce jest przystosowane dla osób niepełnosprawnych, a także niewidomych. Warto wpaść tu na coś pysznego i zapamiętać adres: Wyszogrodzka 120.
Jak się jedzie do rodziny na Podolszycach, to akurat trzeba wpaść.
Narzeczony wie, gdzie mnie zaprosić, żebym była zadowolona.